Witam, nazywam się Grzegorz Hreniak, witam Cię na kanale Sukces jest dla Ciebie. Jeżeli szukasz life coacha, to znalazłeś. Pod filmem jest e-mail, można napisać. I teraz tak, kilka pytań przed, wprowadzających. Przed słuchaniem tego podcastu jakbyś zeskanował, jak się czujesz, tak ogólnie. Jak się dzisiaj czujesz, jak się masz. Poopisywał emocje, nastrój. Ma to na celu to, ażebyś widział, widziała po tym podcaście, czy jest różnica, czy jest zmiana. To jest dość, dość istotne, dlatego że czasami, użyję takiego słowa czasami, tak naprawdę bardzo, bardzo często jest zmiana, a my jej nie zauważamy, ponieważ nie zarejestrowaliśmy, jak się czuliśmy przed. Nie wiemy, że jest inaczej. Myślimy, że jest tak samo, podczas gdy jest zgoła inaczej. Wyrażenie negatywnych uczuć pozwala na częściowe wypuszczenie wewnętrznego napięcia, lecz nie znaczy to, że się tych uczuć pozbyliśmy. Wiele osób przekonanych, że wyrażenie uczuć od nich uwalnia, w rzeczywistości jest odwrotnie. Wyrażenie jakiegoś uczucia wzmaga je, dając mu więcej energii i spycha je poza świadomość. I teraz ważna informacja. Freud uważał, że tłumienie powoduje neurozy, dlatego też wyrażenie uczuć błędnie uznano za lekarstwo. Ta niewłaściwa interpretacja stała się przepustką do pobłażania sobie kosztem innych. Klasyczna psychoanaliza Freuda mówi w istocie o tym, że wyparte popędy lub uczucia powinny zostać Zneutralizowane, przesublimowane, uspołecznione i ukierunkowane w konstruktywne popędy miłości, pracy i kreatywności. Teraz zadanie dla studentów jest takie, żeby dowiedzieć się, czym jest sublimacja, co znaczy w psychologii sublimować. Jest to bardzo, bardzo wdzięczny temat. Także jak się czujesz z taką informacją? Co ci daje ta informacja? Jak się czujesz, wiedząc to, co się właśnie dowiedziałeś? Napisz, co się dowiedziałeś. Kolejna myśl. Umysł jest mechanizmem mającym zapewniać przetrwanie i używa do tego przede wszystkim emocji. Emocje tworzą myśli, a w końcu stają się skrótem tych myśli. Emocje tworzą myśli, a w końcu stają się skrótem tych myśli. Pojedyncza emocja może zastąpić tysiące, a nawet miliony myśli. Pojedyncza emocja może zastąpić tysiące, a nawet miliony myśli. Emocje są bardziej podstawowe i pierwotne niż procesy myślowe. Aby uzyskać określoną korzyść emocjonalną, umysł używa niezawodnego narzędzia, szuka pretekstu. Kiedy intelekt podaje nam powód zrobienia czegoś, bazowa, ukryta pod nią emocja jest zazwyczaj nieuświadomiona lub przynajmniej umyka naszej uwadze. Kiedy emocja zostanie zapomniana lub zignoruje się ją, kiedy emocja zostanie zapomniana lub zignoruje się ją, zamiast doświadczyć, ludzie pozostają nieświadomi przyczyn swojego postępowania i wynajdują każdy możliwy do przyjęcia pretekst w rzeczywistości, często nie wiedząc, dlaczego coś robią. Tak naprawdę przyczyną podstawowego lęku, który popycha nas do nieustannego poszukiwania bezpieczeństwa, są emocje same w sobie.
Użyję swojego sformułowania, cokolwiek to znaczy. To obserwacja uczuć, a nie myśli sprawia, że znacznie szybciej rośnie nasza samouważność. Mamy obserwować uczucia, a nie myśli. To jest taki case o mężczyźnie, który stracił pracę i on widzi, jak sam siebie umniejsza. To jest formą gniewu. Gniewu skierowanego przeciwko samemu sobie. Czyli umniejszanie sobie wynika z gniewu skierowanemu przeciwko samemu sobie. A powiem wam, jaka jest mój sposób na gniew. <clears throat> Na przykład na gniew jest dość ciekawy, bo jeżeli jestem w jakiejś <clears throat> sytuacji problematycznej, to zamiast skupiać się na nerwach, zamiast się nakręcać, od razu myślę o innym potencjalnym rozwiązaniu. Czyli coś się dzieje, nie wchodzę w pętlę po prostu wkurzania się, tylko zastanawiam się, jak można rozwiązać ten problem. Jakie jest rozwiązanie? Co mogę zrobić? <clears throat> Takie fundamentalne pytanie w coachingu jest, co mogę zrobić inaczej następnym razem? To jest bardzo, bardzo warte zapisania. Pytaj się siebie, co mogę zrobić inaczej kolejnym razem. Czyli coś nie działa, coś nie funkcjonuje, to pytamy się siebie, co mogę zrobić inaczej kolejnym razem. I odpowiedź powinna przyjść, co możemy zrobić inaczej kolejnym razem. To jest bardzo mocna myśl. Dla odważnych. Nie wiem, czy zawsze tak jest, ale tak bywa. Wszystko, o co obwiniamy innych, w równym stopniu jest w nas. W nas. Tutaj jest właśnie gdy cień, taki jungowski cień. I teraz pytanie dla studentów. Co to jest cień jungowski? Gdy cień zostaje uznany, traci swą władzę. Jedyne, co jest konieczne, to rozpoznanie, że mamy określone, niedozwolone popędy myśli i uczucia. Teraz możemy poradzić sobie z nimi, przyjmując postawę i co z tego.
Tak? Czyli pytamy się, jest jakaś sytuacja, pytamy się siebie i co z tego? Opisujemy i co z tego i piszemy i co z tego, i co z tego, i co z tego, i co z tego. Wszystko, o co obwiniamy innych, w równym stopniu jest w nas. Wszystko, o co obwiniamy innych, w równym stopniu jest w nas. Gdy cień zostaje uznany, traci swą władzę. Jedyne, co jest konieczne, to rozpoznanie, że mamy określone, niedozwolone popędy myśli i uczucia. Lęk przed życiem jest tak naprawdę lękiem przed emocjami. Nie boimy się konkretnych wydarzeń, lecz naszych odczuć z nimi związanych. Gdy tylko przejmiemy dowodzenie nad swoimi uczuciami, lęk przed życiem się zmniejszy. To jest fundamentalne. Lęk przed życiem jest tak naprawdę lękiem przed emocjami. Nie boimy się konkretnych wydarzeń, lecz naszych uczuć z nimi związanych. Jedno z praw świadomości głosi: podlegamy wpływom negatywnych myśli i przekonań tylko wówczas, kiedy świadomie uznajemy, że nas one dotyczą. Tu mogę dać kropkę, ale przeczytam kolejne zdanie. Jesteśmy w pełni wolni i naszym wyborem może być nieużywanie negatywnych przekonań. Kiedy odpuścimy to, co zyskujemy dzięki negatywnej postawie, zaskoczą nas pozytywne korzyści płynące z mocy pozytywnych uczuć. Jeszcze raz. Umysł jest mechanizmem mającym zapewniać przetrwanie i używa do tego przede wszystkim emocji. Emocje tworzą myśli, a w końcu stają się skrótem tych myśli. Pojedyncza emocja może zastąpić tysiące, a nawet miliony myśli. Emocje są bardziej podstawowe i pierwotne niż procesy umysłowe. Aby uzyskać określoną korzyść emocjonalną, umysł używa niezawodnego narzędzia. Szuka pretekstu. To jest bardzo ważne. Szuka pretekstu. Kiedy intelekt podaje nam powód zrobienia czegoś, bazowa, ukryta pod nim emocja jest zazwyczaj nieuświadomiona lub przyznajemy Przynajmniej umyka naszej uwadze. Kiedy emocja zostanie zapomniana lub zignoruje się ją, zamiast doświadczyć, czyli poczuć, ludzie pozostają nieświadomi przyczyn swojego postępowania i wynajdują każdy możliwy do przyjęcia pretekst. W rzeczywistości często nie wiedząc, dlaczego coś robią. Wyrażenie negatywnych uczuć pozwala na częściowe wypuszczenie wewnętrznego napięcia, lecz nie znaczy to, że się tych uczuć pozbyliśmy. Wiele osób przekonanych, że wyrażenie uczuć od nich uwalnia, w rzeczywistości jest odwrotnie, czyli te osoby są w błędzie. Wyrażenie jakiegoś uczucia wzmaga je, dając mu więcej energii. Spycha je poza świadomość. Freud uważał, że tłumienie powoduje neurozy, dlatego też wyrażenie uczuć błędnie uznano za lekarstwo. Błędnie. Ta niewłaściwa interpretacja stała się przepustką do pobłażania sobie kosztem innych. Pobłażania sobie kosztem innych. Klasyczna psychoanaliza Freuda mówi w istocie o tym, że wyparte popędy lub uczucia powinny zostać zneutralizowane, przesublimowane, uspołecznione i ukierunkowane w konstruktywne popędy miłości, pracy i kreatywności. Teraz taką myśl dodam, że osoba zdrowa to jest ta, która potrafi kochać i potrafi pracować. Chciałbym wspomnieć o pionierskiej pracy Selmy, i teraz będę mówił nazwisko literami, F, R, A, I, B, R, G, 1982 rok, która zwróciła uwagę na obecność patologicznych obron dysocjacyjnych we wczesnym dzieciństwie, a także opublikowała artykuł o duchach w dziecięcym pokoju, zwracając uwagę na międzypokoleniowy przekaz traumy. A także opublikowała artykuł o duchach w dziecięcym pokoju, zwracając uwagę na międzypokoleniowy przekaz traumy. Przestań z kimkolwiek rywalizować. Konkurencja to jedynie przykład dostępnych możliwości. Przestań z kimkolwiek rywalizować. Konkurencja to jedynie przykład dostępnych możliwości.
Dlatego też jest źródłem energii. Ci, którzy wyglądają jak nasi wrogowie, przeciwnicy i konkurencja, jeszcze raz przeczytam, ci, którzy wyglądają jak nasi wrogowie, przeciwnicy i konkurencja, są naszą inspiracją. Dzięki nim możemy zostać gwiazdą. Zazdrość to nienawiść wobec kogoś, komu się udało coś, co nam nie wyszło. Definicja zazdrości. Zazdrość to nienawiść wobec kogoś, komu się udało coś, co nam nie wyszło. Wydaje się nam, że to coś jest na zewnątrz. Natychmiast musimy przestać tak myśleć. Ci ludzie jedynie odkryli to w sobie. My musimy zrobić to samo. Kończę podcast z tymi myślami. Przestań z kimkolwiek rywalizować. Konkurencja to jedynie przykład dostępnych możliwości. Dlatego też jest źródłem energii. Ci, którzy wyglądają jak nasi wrogowie, przeciwnicy i konkurencja, są naszą inspiracją. Dzięki nim możemy zostać gwiazdą. Zazdrość to nienawiść wobec kogoś, komu się udało coś, co nam nie wyszło. Wydaje się nam, że to coś jest na zewnątrz. Że ta możliwość, ten sukces jest na zewnątrz. Tak nam się wydaje. I teraz tak, natychmiast musimy przestać tak myśleć. Ci ludzie, czyli ci ludzie, którzy mają sukces, jedynie odkryli to w sobie. My musimy zrobić to samo. Mając klucze do sukcesu, będziemy pewni siebie, uśmiechnięci, hojni, otwarci. Będziemy też potrafić się ze sobą komunikować. Ale tak jak mówię, zachęcam do takiego przeskanowania się przed posłuchaniem podcastów, po posłuchaniu, jak się czujemy, czy jest zmiana i czasami ona jest w ciele, czyli gdzie w ciele jest zmiana. Zawsze patrzymy na ciało, to jest bardzo, bardzo ważne, istotne. Mamy do czynienia z błędem, gdy kurczowo trzymamy się przekonania, że jestem tym. Jestem tym. Prawda wychodzi na jaw, gdy spostrzegamy, że ktoś ma to lub robi to, a nie jest tym.
Tak? Czyli jeżeli pomyślimy, o, ta osoba jest bogata, ona jest lepsza ode mnie, ona jest mądrzejsza, ona jest lepsza. Czyli ona jest taką, owaką. Teraz jak zmieniamy paradygmat? Prawda wychodzi na jaw, gdy spostrzegamy, że ktoś ma to lub robi to, a nie jest tym. Ma to lub robi to, a nie jest tym. I ty też masz, ty także są, znajdź sobie, takie zadanie bym ci dał na dzisiaj. Odnajdź sobie, że coś masz lub coś robisz, a nie, że jesteś tym. Pod wideo jest taki e-mail Grzegorz Hreniak i osoby zainteresowane rozwojem osobistym, taką pracą 1 na 1, proszę coś napisać. Na przykład dzień dobry. Warto było coś o sobie napisać, niewiele, a generalnie dlaczego chciałabyś się coachować, albo jakie zmiany oczekujesz. Miłego dnia życzę. Cześć.